Witajcie! Widzicie tu przede mną ta taka pizza. W sumie bez sera. Pozornie to osetyński piróg. Kolejny, kolejny, yy, kolejny piróg, kolejna jakby chlebek yy, narodów Kaukazu. Tym razem Osetia. Yy, pokazywaliśmy wam bałkirskie chiczyny, które są proste, szybkie. Pieróg osetyński jest to bardzo skomplikowane już ciasto. Jest to ciasto drożdżowe, praktycznie takie samo jak na pizzę. Osetyńscy śmieją się, że, jest, że pizza to niedorobiony pieróg osetyński. I z czego się właśnie składa? Dół, znaczy dół i góra to jest to samo ciasto. Jest to ciasto yy, mąka, drożdże, jajko. Yy, wałkuje się go stosunkowo cienko w specjalnych foremkach i do środka daje się nadzienie. Klasyczne pierogi osetyńskie są to pierogi z mięsem. Natomiast są również pierogi z ziemniakami, z serem. No w tej chwili również z twarogiem czy z czymś tam innym. My tutaj mamy z ziemniakami i z serem. Daje się to nadzienie do środka i na górę daje się ciasto. To samo ciasto, które się tak przyklepia i tu wykrawa taką dziurkę. Nie wiem, czy Bartek możesz pokazać taką dziurkę. Ta dziurka jest bardzo ważna do tego, żeby ciasto nie szło do góry. Czyli nie rosło, nadzienie w środku się nie oddzielało od siebie, tylko żeby takie się robiło lekko siadnięte, nie było wyrośnięte, że to tak powiem. To świadczy też o dobrej jakości pieroga osetyńskiego, a na górze już po upieczeniu pomazane jest masłem. Pieróg osetyński ma również znaczenie, jakby to powiedzieć, bardzo kultura, kulturowe. Każdy obiad taki odświętny zaczyna się od tego, że mężczyzna dzieli pierogi, pierogi, pierogi osetyńskie, kroi je. Bierze chyba trzy czy pięć pierogów i kroi je dla całej rodziny. Jest to takie bardzo symboliczne, pierogi z mięsem. Tak samo na weselu. Głównym takim jak u nas kołaczem, czymś, czym się częstuje, jest właśnie pieróg. I daje się go również gościom po zakończeniu wesela. Byliśmy na takim weselu osetyńskim w sumie półtorej roku temu.
Jest to, jeżeli chodzi o takie porównanie z chiczynami, które mnie urzekły, chiczyny to jest ciasto mini mąka z wodą, czy tam z jakimś narzanem, z wodą gazowaną. Tutaj jest to po prostu już buła. Jest to buła, jest tutaj stosunkowo dużo yy, mąki. Gdyż Osetyńcy byli bardziej na szlakach i więcej tej mąki mieli. No ja osobiście jestem miłośniczką gór, czyli chiczyn. To, to już jest takie dla mnie zapychające, gdyż ilość nadzienia jest mniejsza od ilości buły, która tutaj jest. No oczywiście popatrzcie, jest to przewielki piróg, jest to trzydziestka pizza, no i coś takiego kosztuje dziewięć złotych. Tutaj no jesteśmy jeszcze w Bałkarii, ale kiedy zobaczyłam, że ten pierog jest taki fachowy, to stwierdziliśmy, że kupimy i nagramy filmik, bo niestety już i w Osetii tych fachowych, tych takich prawdziwych jest coraz mniej. Też wiadomo, prościej jest zrobić bułę z jakimś tam nadzieniem, nie przejmując się tą dziurką, nie przejmując się ni- niczym, gdyż ludzie już po prostu jedzą byle co. No po prostu. My nie chcemy jeść byle czego i staramy się jeść to, co nam smakuje i to, co ma jakąś klasę. Wszystkiego dobrego, kochani.